Witam, dzień dobry. Mam do sprzedania Renault Megane pierwszej generacji, model poliftowy, 2001 rok. Auto kupione, użytkowane od nowości, Salon Polska. Bardzo, bardzo ważną, myślę, zaletą samochodu jest kilka faktów. Od nowości, jeden, jedyny właściciel, 22 lata w jednych rękach samochód. Potwierdzony oczywiście cepikiem, kartą pojazdu. Kupiony w salonie Renault Auto Grabczyk w Warszawie. Samochód, uwaga, przez 22 lata użytkowania, 120 500 km przebiegu, również potwierdzone w cepiku. Nie miał najmniejszej stłuczki, podkreślam, najmniejszej stłuczki. Calutki jest w oryginalnym fabrycznym lakierze, w oryginalnych szybach, żaden element nie był odkręcany, etc. Żadne zdarzenie w ubezpieczalniach i tak dalej, w wypadkach nie jest odnotowane. 120 500 km. Nie muszę tłumaczyć, co to oznacza dla tego auta. Z drugiej strony 22 lata. 1.6 prosta, poszukiwana benzyna. Jakby kto chciał podwoić wartość, można założyć instalację gazową. Na filmiku odcień szarości, troszkę tak jakby brudne fotele były, natomiast one nie są brudne, proszę mi wierzyć, welurowe. Fajna tapicerka, nie jest powycierana, boczki całe, żadne nitki nie wychodzą, dziury po papierosach, etc. Silnik uruchomiony, chodzi idealnie, cichutko, równiutko, bardzo fajnie. Nie palą się żadne kontrolki. Przebieg samochodu. Od słońca tutaj troszkę z deski rozdzielczej schodzi jakiś taki lakier, jakaś taka strukturka. Boczki także nie wytarte, elektryczne szyby, 4 poduszki powietrzne, co jak na samochód z tamtych lat jest ewenementem, no ale Renault słynie z bezpieczeństwa swoich produktów. Fotele dzielone, kanapa z tyłu w idealnym stanie. Opony super, jeżeli chodzi o bieżnik, natomiast tylko zimowe. Dwa kluczyki, pilot do alarmu, jakiś immobilizer, jakieś zabezpieczenie dodatkowe. Samochód sprzęgło nie od tego auta, z innego samochodu. Wykładzina jest, pod spodem bardzo czysty dywanik, jest koło zapasowe, lewarek, gaśnica, trójkąt, wszystko jest na wyposażeniu. Półka niepołamana, czysta, niepoplamiona. Korozji, no jak to w samochodzie bezwypadkowym z Francji, garażowanym, nie widać. O wadach samochodu drobnych, ale za chwilę. Z zewnątrz nie ma korozji. Jakieś takie drobne zaprawki, naprawdę bardzo drobne, zrobione tutaj.
I jeszcze jedna była. Tak, w tym miejscu. Tak poza tym drzwi, progi, klapa, maska. Wszystko jest czyściutkie. 120 tysięcy przejechane. Salon Polska, a przepraszam, tu na błotnikach jakiś taki pierwszy wypryski. Z tej strony też minimalnie, ale zaczyna coś wychodzić. Jeżeli chodzi o lakier, to wadą są jakieś takie już przebarwienia od słońca. Można to okleić, ale to nie jest w żaden sposób wada techniczna. Silnik, skrzynia biegów, zawieszenie. Naprawdę auto jeździ bardzo dobrze, bardzo przyjemnie. Opony, tak jak mówiłem, kawał bieżnika. Z wad. Lakier na klapie z tyłu, na górnej części oraz dachu. Sprężarka, układ elektryczny nie zatarta, ale nie jest nabita. Czekam na swojego fachowca, który mi hydrogenem sprawdzi szczelność, żeby jej darmo nie nabijać i nie wyrzucać dwóch, trzech stówek na darmo. Natomiast tak jak mówiłem, sprężara się załącza. Dmuchawa, wszystko, wentylatory działają. Radio trzeba docisnąć, Sony. Coś minimalnie nie styka, więc tutaj jest jakaś drobna korekta. Jeszcze raz radio, klima do nabicia albo ewentualnie w najgorszym wypadku skraplacz do wymiany 250 zł sprawdzałem, plus wymiana. I siatka na wydechu ma delikatne, troszeczkę przy dodawaniu gazu słychać jakieś tam podpierdywanie, więc za jakiś czas będzie łącznik elastyczny siatki do wymiany. Tak poza tym wszystkie drzwi zamykają się elegancko, klapa na dotyk, wycieków nie ma. Jakieś tam drobne naloty korozji dzisiaj oglądałem na stacji kontroli samochód od spodu, bo analizowałem właśnie ten łącznik elastyczny. Samochód sprawny, ładny, czysty, zadbany, jeździ świetnie, silnik ma moc, nie kopci, nie dymi, nie bierze oleju. Podkreślam, od nowości, 2001 rok i jeden, jedyny właściciel. Salon Polska, 120 500 km, 1.6 prosta benzyna. Auto calutkie w oryginalnym lakierze, w oryginalnych szybach, w oryginalnych kluczykach. Telefon 515 114 103. 515 114 103. Można go oglądać z Krzeszew, koło Jeziora Zegrzyńskiego, koło Wieliszewa, koło Legionowa. 22 km od Warszawa Białołęka. Z Białołęki jest do mnie 25 minut. Wystawiam fakturę VAT marża, więc kupujący nie musi płacić podatku PCC. Przegląd, ubezpieczenie OC do 18 sierpnia.
Zapraszam. 515 114 103 Renault Megane 2001 rok, 120 tysięcy przejechane. Uczciwe, wpisuję to na fakturę sprzedaży pod odpowiedzialnością karną. Zapraszam. 515 114 103.